Dlatego powtórzę po Salomonie jeszcze raz i troszeczkę go sparafrazuję, a mianowicie dlatego większy jest ten, kto zarządza sobą, niż zdobywca miasta. Możesz mieć zdobyte wszystkie miasta, możesz mieć wszystkie majątki świata, ale bez dyscypliny, bez charakteru jesteś po prostu wrakiem człowieka. I historia świata nieraz pokazała, że człowiek, który nie ma tej dyscypliny, nie ma charakteru, zmarnował zasoby, którymi zarządzał, albo popełnił powolne samobójstwo. Narkotyki, alkohol, papierosy, papierosy, no ogólnie rzecz biorąc rozlazłe, opasłe życie. Więc masz dwa wyjścia tak naprawdę. Albo trenować charakter i dyscyplinę, albo dalej być rozlazłą pizdą życiową. Wybór należy do ciebie. Ty wybierasz. Ty. I tylko ty. Ty podejmujesz decyzję, ty bierzesz za nią odpowiedzialność, bo nikt nie nadejdzie, nikt ci nie da instrukcji na życie, to ty dokonujesz wyboru. Wybierz. Dobrze. Życie albo śmierć.